O, patrz.
Ustawcie się pod barierkami.
Kurde, przyjaciele z podwórka ze swoimi latoroślami. Będziemy się ścigać teraz. Jak za starych dobrych czasów. No. <laughs> Tylko że teraz oni, my na leniwca.
Asystenci przypominają, że już jest dziesiąta czterdzieści. Nim kołem albo tylnim, to już nie ma znaczenia. Odstawiony, tak, zdejmujemy kask. Wyobraźmy sobie, że oni przybiegli razem, tak, i zdjęli kask.
Start. Mamy zapasu biegów. Kacper, gotowy jesteś?
Tak. Tak, bo się zmęczył i on
I przygotowanie do startu.
Dobrze, jeszcze kilka komunikatów.
Tak.
Poproszę.
Mocno! Dobrze, dobrze, dobrze.
Będą emocje, co tu się będzie działo, jak będziemy wchodzić na rowery. Przypominam, najpierw kask, potem prowadzimy rower. Najpierw kask, potem prowadzimy rower.
Kask, Olek, kask. Kask szybko. Zapinaj.
Dawaj!
Prowadź rower.
Dawaj! Szybko, kask!
Prowadź rower już.
Już! Szybko! Siadaj! Lecisz! Lecisz!
Do przodu, do przodu! Prowadzimy rower.
Strona, nie ta strona, Kacper.
Siadaj! Ogień!
Dawaj! Dawaj! Dawaj!
Kręci! Stawiaj przodem, stawiaj przodem! Kask, kask, kask!
Dobra, ściągaj kask, ściągaj kask. Leć, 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 leć. Tam w prawo, w prawo, w prawo.
Zawieszaj!
Kacpero, mocno do końca!
Szybko, szybko daj, Janek, dasz radę, dawaj! Do mety. Dawaj, jeszcze kawałek, biegniesz! Dawaj, szybciej, szybciej, szybciej! Dawaj, Franek!
Brawo, Kacpi! Świetnie, świetnie poszło.
Wystart. Najpierw kask, potem rower. Wyprowadzamy rower. Pierwszy zawodnik wybiega z rowerem. Wskakujemy na rower dopiero za pomarańczowymi
Świetnie. Świetnie.
Biegnij, biegnij!
znacznikami.
Jesteś trzecia z dziewczyn. Wiem.
Dawaj, Jasiu!
Siadaj, Milan!
Dawaj, Jasiu!
Zapinaj!
Dobiegamy do roweru. Zapinamy kask, zakładamy kask.
Tu mamy zespół Polonia Lidzbark i Neymar Junior. <laughs>
Super, dziewczyny też już są na trasie biegowej.
Biegiem, biegiem, biegiem! Jest twoja, jest twoja, kask.
Rower, potem kask.
Leć, leć, twoja jest tam w prawo, w prawo, w prawo.
Rower, potem kask.
Leć!
Rozbieżność wiekowa. Świetnie sobie radzą zawodnicy z tym trudnym terenem trawiastym.
Martyś, do końca jest twoja, twoja jest, do końca!
Najpierw
Bardzo ładnie, super, super!
brawo, brawo, biegniemy do końca.
Do końca!
Jasiu, końcówka!
Do końca! Jest!
Kibicujemy, kibicujemy do końca, bo to naprawdę nie jest łatwy wyścig już na tak długim dystansie poradzić sobie zarówno z ciężką trasą rowerową, jak i...
Świetny bieg, świetny bieg. Brawo! Wody, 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 szukamy wody.
Trzecie miejsce. Na podium.
Do końca, do końca biegniemy.
Na podium było.
Jest podium, jest podium, mamy to.
Na podium!
Uuu, Lila, kibicowałaś? No, wiadomo.
Męczący oczywiście ten cały sport, ale warto. Trzecie miejsce wśród chłopców w tej kategorii Kacper Cygan. Brawo! Zapraszam, Kacper, tutaj, to jest miejsce dla trzeciego. Drugie miejsce Adam Ziętara! A już prawie nie wystartował Adam tutaj, już prawie go nie było na liście i nagle pojawił się i zajął drugie miejsce. A pierwsze miejsce tam, daram, tam, daram, Aleksander Aleksandrowicz, wielkie brawa, proszę bardzo. Słuchajcie panowie, za, przepraszam pani Doroto, przepraszam, nie, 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 zabieram tą nagrodę najpierw. Zanim jak wchodzimy na podium, gratulujemy sobie nawzajem. To jest bardzo ważne. Zapamiętajcie to. Tak jest. I teraz możemy wręczać nagrody. Brawo. No, Brawo. Kategorii. Uwaga, uwaga, werble proszę. Ktoś umie grać w werb, na werblach? No można na kolanach zagrać. O, jest dobrze, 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 dobrze. Eee, Martyna Cygan, trzecie miejsce. Brawo Martyna, zapraszam cię tutaj.
Brawo!
Drugie miejsce, też poproszę o, fanfar, o fanfarę albo werble, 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 werble. Lena Frejer z Giżycka, z tego co pamiętam, tak? Tutaj proszę bardzo. I pierwsze miejsce. Uwaga, uwaga. Nikt ja tutaj. Y, Hanna Korol. Brawo, Haniu. Tak. Witamy serdecznie dziewczyny na podium i teraz możemy wręczać nagrody. Wielkie brawa.